Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek filmików o poszukiwaniach przodków. Dzisiaj szósty odcinek. Omówimy sobie zasoby Ośrodka Karta. Ośrodek Karta ma sporo baz w swoich zasobach. Ja Państwu wskażę tylko parę. Najpierw przejdźmy do archiwum Ośrodka Karta i na tej stronie możecie Państwo znaleźć informacje w ogóle o archiwum oraz podpowiedź, jak korzystać ze zbiorów. I tutaj będziecie Państwo mogli zaglądać do rozmaitych portali tworzonych przez kartę. Jednym z tych portali to jest Biblioteka Cyfrowa, która działa praktycznie tak samo jak większość bibliotek cyfrowych. Pojawia nam się pewnie Państwu znany widok biblioteki cyfrowej. Tu będziemy wpisywać szukane słowo, natomiast jak zawsze zachęcam do skorzystania z wyszukiwania zaawansowanego, klikając na to, na to okno i wybierając w polu szukaj wariant szukaj w treści. I tu będziecie Państwo teraz wpisywać w ten wiersz nazwisko lub miejscowość, której poszukujecie i na dole na niebieskim tle klawisz wyszukaj. Drugim ciekawym portalem prowadzonym przez Ośrodek Karta to jest Fotokarta. To jest zbiór plików graficznych fotografii i albo tu Państwo wpisujecie nazwisko, które, czy, czy nazwisko, czy miejscowość, której szukacie, albo możecie wybrać opcję nasze zbiory i tu są rozmaite kolekcje. Też możecie Państwo poprzeglądać rozmaite zbiory. Natomiast jeśli Państwo chcecie wyszukać, to na przykład wpisujemy jakieś nazwisko, które nas interesuje i okazuje się, że znaleziono zdjęć aż sto i tutaj są te zdjęcia rozmaitych osób, gdzie jest w opisie słowo Krzyżanowski, czy nazwisko Krzyżanowski. Kolejnym, ostatnim dziś omawianym ciekawym portalem jest Centrum Archiwistyki Społecznej. To jest portal stworzony również w oparciu o zespół Ośrodka Karta. Nazywa się ta strona zbiory spoleczne, razem pisane, kropka p l. Nie będę dzisiaj poświęcać czasu na omówienie wszystkiego, bo tutaj Państwo możecie sobie wejść na tą stronę i obejrzeć. Natomiast powiem, jak przeszukiwać. Od razu pojawia nam się okno i wiersz wyszukiwania.
Wpisujemy nazwisko, które nas interesuje i poniżej mamy wyniki. Możemy wyniki wyszukiwania, czy nasze po prostu poszukiwania zawężyć do jakichś kryteriów, które tutaj możemy sobie wybrać. Natomiast na potrzeby tego filmu nie będziemy dzisiaj tego robić. Tutaj jest informacja, ile jest materiałów, gdzie może znajdować się nazwisko Boguszewska. I teraz zwrócę Państwa uwagę na fakt, że w tej bazie mamy trzy rodzaje materiałów. Pliki graficzne, tylko opisy, czyli to są jakieś materiały, których skanów nie zobaczymy, natomiast jest tutaj szczegółowy opis oraz dokumenty P D F. Przejdźmy do pierwszej grupy, pliki graficzne, to są po prostu fotografie. My możemy taką fotografię sobie pobrać na swój komputer, możemy udostępnić, możemy klikając na to zdjęcie powiększyć je. A na dole mamy szczegółowy opis tego materiału, co przedstawia, jaki to jest plik i gdzie jest ten materiał przechowywany. Natomiast jeśli chodzi o materiały z informacją tylko opis, to jest Andrzej Bogusławski, więc zastanawiamy się, czy w tych materiałach, których nie możemy zobaczyć, pojawia się nazwisko Boguszewska, czy może po prostu jest tutaj kwestia, że wyszukiwarka nam wynajduje również podobnie brzmiące nazwiska, tego nie wiem. Natomiast jest informacja opisująca ten materiał i jest informacja, gdzie ten materiał jest przechowywany, jaką ma sygnaturę, jak wygląda, ile ma stron. I wtedy to nam podpowiada, gdzie ewentualnie możemy się zgłosić, żeby mieć dostęp do tego dokumentu, na przykład poprosić o skan. Kolejne dokumenty to są dokumenty w wersji P D F. Klikamy na ten dokument, pojawia nam się również zdjęcie tego dokumentu i poniżej jest też informacja, jak w przypadku poprzednich materiałów. Ale zwracam Państwa uwagę, że warto kliknąć na zdjęcie tego dokumentu P D F, ponieważ może się okazać, że to nie jest tylko jedna strona, ale jest ich więcej i tu tak jest w tym przypadku. Mamy więcej jakichś dokumentów zeskanowanych.
Co poza tym? Poza tym, jak na przykład będziemy przeglądać inny dokument, na przykład kolejny dokument P D F, klikamy w niego. Tutaj otwiera się on długo, co może świadczyć o tym, że będzie więcej stron i tak rzeczywiście jest w przypadku tego materiału. I okazuje się, że poza dokumentami związanymi z Marianną z domu Boguszewską-Porzezińską, materiałami związanymi z jej zesłaniem na Syberię, mamy masę informacji przedstawionych przez inne osoby, świadków, które świadczyły, osób, które świadczyły o tym, że ta osoba została zesłana na Syberię. Jak zawsze życzę Państwu owocnych poszukiwań i zapraszam na kolejny odcinek w następnym miesiącu.